Witam wszystkich cieplutko i serdecznie, z tej strony Robert Mioduszewski, inaczej Doux albo Kwintesentny. Dzisiaj, kochani, porozmawiamy o zasadzie kilku kroków na randce. Głównie to dotyczy facetów, ale może mogą też stosować taką zasadę kobiety. Opowiem wam taką historię, która kosztowała mnie tak naprawdę 3 piwa. 30 zł z groszami. Żebym mógł wam opowiedzieć taką historię. Swego czasu umawiałem się na randki i umówiłem się z taką dziewczyną z Badoo. Nie pamiętam imienia, nazwiska, żebym pamiętał, to bym wam powiedział, żebyście mieli bekę z niej. Ale spotkałem się z nią. Zapytałem się jej o lokal, bo ja wtedy nie wychodziłem gdzieś po lokalach, nie znam lokali. Oczywiście wybrała lokal w miarę drogi. Ale nie o to chodzi, bo tu nie chodzi o pieniądze. No i poszliśmy do tego lokalu. Spotkaliśmy się w tym lokalu, ona trochę się spóźniła i w ogóle, ale mniejsza z tym. Dla mnie to nie przeszkadzało. Spotkaliśmy się, zapytałem się, co wypije, że piwo. Więc postawiłem jej jedno piwo, później postawiłem jej drugie piwo, później postawiłem jej trzecie piwo, dlatego mam tą historię dla was. Po trzecim piwie już się rozeszliśmy do domu, ale tak naprawdę opowiem wam jej historię, bo jak z nią rozmawiałem, to ona się chwaliła. Jakich to ona nie ma pieniędzy, jaką dobrą pracę, jak dobrze zarabia i w ogóle. A ja jej wtedy powiedziałem, że mam skromne 1200 złotych. Ona chwaliła się, że ma kilka tysięcy tam zarobków w tej pracy. Ja miałem 1200 zł renty i wydałem wtedy na tą randkę chyba stówę, czy coś koło tego, na te piwo. I mi nie jest żal tych pieniędzy, bo <laughs> mam po prostu taką fajną historię. To nie chodzi w ogóle o pieniądze tak naprawdę w randkach, bo pieniądze nie są najważniejsze, tylko o zachowanie drugiej osoby. Tak naprawdę ta dziewczyna siedziała, czekała, aż postawię jej kolejne piwo. Na koniec naszego spotkania wyciągnęła portmonetkę, pokazała, że ma stówę, się chwaliła, że zaoszczędziła stówę, że nie musiała wydawać, co mnie jeszcze bardziej dobiło. Myślę, co za pusta lala.
No i oczywiście ja bym zrozumiał, gdyby mi powiedziała, wiesz, ale ja nie mam pieniędzy, żeby ci postawić czy coś. Wtedy bym może zrozumiał tą dziewczynę. Ale gdyby powiedziała, że nie ma pieniędzy, wiedziała, że nie ma pieniędzy na wyjście do lokalu, to po prostu powinna się ze mną umówić na spacer, nie w lokalu. To jest kolejna sprawa. Fakt, że wtedy była zima, padał śnieg, było zimno, ale to nie ma nic do rzeczy. Jeśli nie masz pieniędzy, nie idziesz do lokalu. Oczywiście postawiłem jej te 3 piwa, ja nie żałuję jej tych 3 piw, bo niech sobie wypije, niech się... Po prostu dla mnie zachowała się jak taka typowa locha. Taka przyjść, napieprzać się, beknąć, pierdnąć i wyjść. Tak się zachowała dla mnie. Oczywiście więcej z nią się nie spotkałem, zerwałem kontakt i nie utrzymywałem żadnego kontaktu. Dla mnie to była spalona sprawa. Ale powiem wam, że wtedy nie zrobiłem pewnych kroków, które zrobiłbym teraz. Wtedy po prostu chciałem zachować sobie tą historię, żeby opowiedzieć to ludziom, jacy są inni ludzie, jakie są kobiety. Dlatego ta historia kosztowała mnie te 3 piwa. Dla mnie to nie jest żadna tragedia. Więc, kochani, tak naprawdę to nie chodzi o pieniądze, tylko o zachowanie drugiej osoby. I powiem wam, co bym zrobił teraz, żebym spotkał taką osobę, która by tak się zachowała. Teraz w ogóle bym nie dopuścił do postawienia 3 piw. I mogę wam polecić zarówno dla facetów, jak i dla kobiet, jeśli spotkacie takie osoby, to jak je należy potraktować. Tak naprawdę zachodzicie do lokalu, z taką osobą się spotykacie na pierwszej randce. Zazwyczaj robi taki krok facet, że proponuje, z czego się napijesz. No i robicie ten krok. Czego się napijesz? Nie wiem, wódki, piwa, kawy, herbaty, co tam chce, tak? Z taką sytuacją, jeśli wyszłaby kobieta, to po prostu facet jest rozłożony na łopatki. Załatwiłaby go już na wstępie. Ale to tylko bardzo odważne kobiety takie rzeczy robią. Po prostu z taką inicjatywą powinien wyjść facet. I co robi facet? Idzie do baru, powiedzmy, że to jest piwo, że chciała piwo. Pyta się, czy sokiem, z jakim i tego. Kupujecie te piwo. Pijecie sobie mniej więcej w takim tempie, jak pije ta kobieta.
No i gdy już wypijecie te piwo, robicie kolejny krok. Nie pytacie się, czego się napije, tylko mówicie, wiesz, to ja pójdę jeszcze po piwo. I wtedy robicie kolejny krok. Jeżeli ona zareaguje i powie, czekaj, to teraz ja pójdę postawić. Jeżeli ona w ten sposób zareaguje, to się godzisz, niech idzie i niech kupi. Niech pokaże, że jest kobietą prawdziwą, honorową i inteligentną. A jeśli jednak tego nie zrobi, będzie siedziała jak słup soli i będzie czekała, aż przyniesiesz jej te kolejne piwo, to tylko informujesz ją, że musisz ją poinformować oczywiście, że idziesz po kolejne piwo. Jeżeli ona będzie siedziała jak słup soli, to podchodzisz do baru, zamawiasz piwo, ale tylko jedno. Bo jeśli ja będę miał taką sytuację jeszcze w życiu, że będę się spotykał na randki, na razie nie muszę, bo mam dziewczynę, ale jeśli będzie taka sytuacja, że kiedyś będę sam i będę musiał się spotykać na randki, to po prostu zrobię taką metodę czy kilku kroków. Pójdę, zamówię kolejnym razem jedno piwo, przyjdę do stolika i będę pił, będę jej się patrzył w oczy, żeby zobaczyć, jak się czuje w tej roli. I teraz wam powiem, jeżeli to jest głupia kobieta, to albo wyjdzie, albo spali się ze wstydu, nie będzie wiedziała, co powiedzieć, albo nie wiadomo w ogóle, co się stanie. Ale jeżeli to jest inteligentna kobieta, to w tym momencie powinna pójść do baru i zamówić sobie te jedno piwo. Jeżeli jest w miarę inteligentna, to pójdzie sobie zamówi te piwo, czy tam coś innego. Jeżeli jest bardzo inteligentna, to taka kobieta pójdzie do baru, kupi dwa piwa, jedno postawi obok siebie, a drugie koło was. I wtedy wam będzie głupio, ale co wy wtedy powinniście zrobić, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że taka sytuacja by się zdarzyła, że ona przyniesie wam piwo? Powinniście wtedy być bardzo szczerzy z nią. Bo jeśli kupi sobie tylko jedno piwo, to udajecie, że sprawy nie było. Zrozumiała, że musi sobie sama kupić piwo. Kontynuujecie dalej. To ją czegoś nauczyło. Ale jeśli kobieta kupi wam piwo i sobie, to wy jesteście już wtedy w dupnej sytuacji. Ale też jest z tego wyjście. Bo jeżeli jesteście inteligentni bardzo, To wtedy zaczynacie z nią szczerze rozmawiać i mówicie, że mieliście taką sytuację, gdzie zostaliście wykorzystani i macie taką zasadę, że stawiacie jedno piwo. Jeżeli druga osoba się do tego nie ustosunkuje i nie potrafi odstawić, to kupujecie tylko dla siebie. Macie taką zasadę, którą stosujecie w życiu, by wyeliminować kobiety, które są naciągaczkami. Myślę, że jeżeli kobieta jest inteligentna na tyle, że jeśli postawiła wam te piwo, to zrozumie to. I zrozumie wasze postępowanie, wasze zachowanie. Ale musicie być szczerzy, otwarcie z nią wtedy o tym porozmawiać. Porozmawiać, dlaczego taka sytuacja w ogóle się zdarzyła. Bo może kobieta po prostu nie usłyszała, może źle coś zrozumiała i nie poszła wam, nie kupiła. A może myślała, że jesteście idiotami i będzie z was ciągnąć. Ale takie sytuacje powinniście wtedy wyjaśnić, jeśli dojdzie do takiej sytuacji, że postawi wam te piwo. Ale jeśli nie postawi wam tego piwa, sytuacja, to nie, to po prostu tylko nauczyliście ją, jak się zachowywać. Czy jest sens spotykać się z taką osobą kolejny raz? To już zależy od was i od niej. Czy będziecie jeszcze chcieli się spotkać po takiej akcji. A jeśli razem wytłumaczycie sobie na koniec pewne sprawy i zrozumiecie pewne rzeczy, to nie widzę przeciwwskazań, żeby spotkać się ponownie. Jeśli ta kobieta zrozumiała, że nie jesteście frajerem. <clears throat> To, kochani, taka zasada kilku kroków. Kroku pierwszego, kiedy stawiasz. Kroku drugiego, w którym mówisz, że idziesz po kolejne piwo. I kroku trzeciego, gdzie kupujesz tylko jedno piwo dla siebie. W sytuacji, kiedy ona ci nie odstawiła. To są tak naprawdę trzy kroki. No i jeszcze kilka kroków kolejnych, co ona zrobi. Czy ona wam odstawi, czy ona sobie kupi, czy ona po prostu wyjdzie, albo w ogóle, nie wiem, zrobi coś niesamowitego. Albo nie rzuci się z mordą na was, że kupiliście sobie, że jesteście chamem, <laughs> bo i takie sytuacje mogą być. No tak to mniej więcej, kochani, wygląda. To jest taka zasada kilku kroków na randce, jak poznać dziewczynę, czy ma do was dobry stosunek, czy was szanuje, czy szanuje wasze pieniądze, czy szanuje wasz czas, czy szanuje was samych. Bo jeśli kobieta nie szanuje was, to ma was gdzieś, ona będzie z was ciągnąć cały czas. No i oczywiście takie kobiety to do widzenia, papa, bye bye. Spływaj po prostu i tyle.
Oczywiście taką metodę mogą stosować też kobiety, bo jeżeli facet idziecie do na przykład do baru, kawiarni czy gdzieś tam, facet nie wychodzi z inicjatywą, że wam coś postawi, tylko kupuje sobie, to wy kupujecie sobie. I wtedy widzicie, jaki jest facet, że facet myśli jedynie o sobie. Tak samo kobiety wtedy już widzą, z kim mają do czynienia, że nie mogą liczyć się od niego na nic. Że będzie on od was ciągnął, a nie wy od niego. Tak naprawdę nikt od nikogo nie powinien ciągnąć, każdy powinien mieć swoje pieniądze. No i sytuacja, kiedy on płaci za siebie, ty za siebie. Okej, płacicie, spotykacie się, bo po prostu się lubicie albo chcecie. A jeśli nie lubicie się i nie chcecie, to więcej się nie spotykacie. Tak wygląda mniej więcej relacja. Taka zasada kilku kroków, relacja na początku, kiedy spotykacie się pierwszy raz. Już bardzo łatwo jest poznać osobę, kim jest, jaka jest, czy chcecie się z nią spotkać jeszcze raz, czy już nie. Teraz, kochani, dziękuję, do usłyszenia i pa pa.